Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, dzisiaj zajmiemy się takim oto pierścionkiem. Pierścionek może niezbyt ciekawy, ciekawszy jest kamień. Już Wam go pokażę z bliska. Kamień ma piękną barwę. Właściwie to ta barwa może nas troszkę naprowadzać na to, co to może być. No i zobaczmy sobie, najpierw może tak Wam go pokazać. Barwa ładna, może to być apatyt, może to być akwamaryn, chociaż to raczej nie jest barwa akwamarynu. Raczej bym tutaj nie stawiał na akwamaryn, prędzej bym postawił na cyrkon. Taką barwę mają cyrkony. Czasami, co by to mogło być jeszcze, topazy, chociaż topazy mają też mniej zieloną barwę. No i oczywiście turmaliny. Przy czym jeżeli to jest turmalin, to mógłby to być ewentualnie też turmalin Paraiba, bo to jest taka barwa bardzo zbliżona, ona jest troszkę mało fluorescencyjna jak na Paraibę, ale formalnie mogła być to również barwa Paraiba. No i cóż, trzeba by było sprawdzić najpierw, co to za minerał. Do tego mamy oczywiście nasz spektrometr. Tutaj już jest dość specyficznie ustawiony ten spektrometr. Nie przestawiałem go po ostatnich badaniach. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli się... No, poprzestawiam go. Najpierw spróbujemy wykonać badanie. Jeżeli nic z tego nie wyjdzie, to będę go starał się przedstawić w jakiś inny sposób. No i oczywiście spektrometr sobie uruchomimy. Najpierw laser. Później jak już laser zadziała, to jeszcze trzeba osłonę usunąć, dlatego że nie jestem w stanie pracować dwoma rękami i jeszcze obsługiwać aparat. I teraz założę jeszcze okulary, tak? Pamiętajcie zawsze o okularach. Oczy nie odrastają, więc zobaczmy sobie najpierw, spróbuję go tutaj wsadzić. No i popatrzcie, co się nam tutaj dzieje.
Chyba jednak jedną ręką nie dam rady tego zrobić. Momencik, muszę ustawić w takim razie wszystko tak, żeby było widać po pierwsze, a po drugie, żebym ja miał dwie ręce do obsługi urządzenia. Widać, że urządzenie jest dość dobrze ustawione. Ono jest tak ustawione na większą rozdzielczość. Po prostu wcześniej miałem trochę problemów z kamieniami. O dobra, teraz coś widać. Teraz nawet widać bardzo ładnie. Proszę Państwa, dość charakterystyczne widmo. Widmo ewidentnie, ja już widzę, że to jest widmo turmalinu. Gdyby to było widmo topazu, nie byłoby tego pasma powyżej 1000. Topazy są tutaj. Podobne jest również pasmo berylu, przy czym pasmo berylu nie ma tutaj tych dwóch pików w obszarze fluorescencyjnym. Już Wam tutaj znalazłem turmalin narów. No i zobaczmy sobie, to jest pasmo ramanowskie. Natomiast tutaj jest lepiej widać, to jest pasmo Raman plus fluorescencja. I tak widzicie tutaj te dwa pasma, które mamy tutaj tak słabo zarysowane. Pamiętajcie o tym, że oni robiąc takie widma mają o wiele większe możliwości niż ja tutaj, choćby dlatego, że mogą sobie dowolnie ustawiać kamień. Jak widzicie w dwóch konformacjach, czyli w jednym ustawieniu kamienia mamy bez, czy to chodzi o konformację, czy to chodzi o, tak, to jest 532 laser, czyli są dwa ustawienia kamienia i raz te dwa piki w obszarze fotoluminescencyjnym występują, drugi raz nie. My tu jesteśmy tak na granicy, że one prawie są, prawie już zniknęły, prawie są niewidoczne, ale jednak cały czas są i nie ma wątpliwości. Gdyby był problem jakiś, no to z oznaczeniem, no to wtedy trzeba byłoby coś z tym kamieniem robić, na przykład wyjmować go. Ostatnio zresztą miałem takie turmaliny, których nie dało się oznaczyć w oprawie. Musiałem je wyjąć. Pokażę Wam kiedyś ten pierścionek, bo go specjalnie sfotografowałem. Niby nic specjalnego, a przysporzył naprawdę dużo problemów i kamień trzeba było wyjąć, żeby można było wykonać widmo, które miało jakikolwiek sens. No i słuchajcie, no w takim razie mamy właściwie jedną dobrą wiadomość, bo potencjalnie może to być turmalin Paraiba, czyli ten kamień może być ekstremalnie drogi.
Ale to tylko potencjalnie. Żeby to mógł być turmalin Paraiba, to barwa musi pochodzić od jonów miedzi i od jonów manganu. Jeżeli będzie tylko miedź, nie będzie manganu, to nie ma mowy o żadnym turmalinie Paraiba. To jest też częste takie oszustwo, że tam, gdzie mają właśnie jony manganu, wpisuje się, że to jest kuprian turmalin i nazywa się właśnie taki miedziowy turmalin, turmalinem Paraiba. No i to jest też takie oszustwo rynkowe. To bardzo często handlarze w ten sposób robią. Więc jak możemy sprawdzić, czy tutaj są jony manganu? Tylko i wyłącznie spektrometria w świetle widzialnym nam tutaj może pomóc. I no do tego musimy się przenieść na drugie stanowisko. Stanowisko, które już dobrze znacie. Tu mamy ten spektrometr. Uruchomię go. Zasadniczo, co do zasady ta żarówka powinna się nagrzać. Dlatego, że żarówka w miarę zmiany temperatury będzie zmieniała swoje widmo, więc w sytuacji, w którym ona osiąga temperaturę pracy, należałoby nie wykonywać widm, no bo wtedy odejmowanie tła może być niestabilne. Generalnie to widmo podstawowe jest niestabilne. No i ja sobie tu go ustawię standardowo na razie. Zobaczymy, może to wystarczy. Jak nie wystarczy, no to wtedy się będę zastanawiał, co z tym dalej robić. Z reguły w ten sposób działam, że właśnie najpierw standardowe ustawienia, a potem kombinacje, dlatego że tak jest po prostu wygodniej. Mniej czasu to wszystko zajmuje. Aha, może na początku Wam pokażę, jak to sobie tutaj umieszczam. Muszę wziąć pensetę. To nie będzie takie proste. Kamienie w oprawie mają to do siebie, że właśnie trudno się je dość bada, bo oprawa przeszkadza. Czasami jest w ogóle tak, że oprawa całkowicie... Może spróbuję to tak przestawić, będziecie więcej widzieć. No i trochę muszę teraz się pobawić tak, żeby cokolwiek było widać. Póki co, popatrzcie, nie mamy w ogóle żadnego widma. Pierścionek już jest w środku, a tutaj się nic nie dzieje.
Trzeba to tak zrobić. Tutaj się coś zaczyna pojawiać, jakieś widmo, ale to jeszcze cały czas nie jest to, co lubimy oglądać. O, popatrzcie. Nie wiem, czy to będzie widać. Spróbuję Wam pokazać, jak to ustawiłem. W tym momencie nawet widać, że światło, które pada na detektor, czy właśnie na okno pomiarowe, jest niebieskie. W związku z tym ono przechodzi przez kamień. No i zobaczcie, co się takiego dzieje tutaj. Tutaj mamy dość ewidentne pasma, czyli mamy pasma pochodzące od miedzi, jedno, drugie pasmo pochodzące od miedzi, więc to by się zgadzało. Natomiast w miejscu, gdzie ma być pasmo pochodzące od manganu, nie ma nic. Jest dziura. W związku z tym no tutaj nie ma manganu. Tutaj w tym miejscu powinno być pasmo i generalnie to, co jest w obszarze ultrafioletowym, mogłoby być podniesione do góry. Wtedy by to oznaczało, że to jest paraiba. Czyli tutaj nie mamy do czynienia z paraibą, niestety. A szkoda, bo już myślałem, to rzadko się zdarza. Ostatnio jeden klient przyniósł dwie, właściwie nawet trzy paraiby. Tylko że to były te paraiby z Afryki, ale nie z Nigerii, tylko tam z Mozambiku i z tych okolic Afryki Wschodniej. I jedna nawet była niepoprawiana, czyli po prostu była w takiej barwie naturalnej. Naturalna barwa tych kamieni jest barwą czerwonawo-fioletową, bardzo ciemną. I te kamienie dopiero się wygrzewa. Ta barwa fioletowa, czerwonawo-fioletowa, ona ulega rozjaśnieniu. Jony manganu przestają dawać tą barwę, zostają w taki sposób utlenione, że one przestają być centrami barwnymi. W związku z tym barwa rubelitu, takiego dość ciemnego rubelitu, zaczyna się rozjaśniać i w końcu zostaje barwa miedzi. Tylko trzeba podczas poprawiania uważać, żeby całkowicie sobie nie usunąć barwy pochodzącej od manganu, bo wtedy no, znowu nie mamy do czynienia z paraibą. Dlatego te zabiegi często się nie udają, a dodatkowo ilość tej miedzi jest stosunkowo niewielka, dlatego nasycenie barwy jest niewielkie. Te kamienie w związku z tym mają niską jakość i niską cenę. Natomiast tutaj, no tutaj nie ma problemu, tutaj jest, nawet to nie jest tak zwany Paraiba type, bo właśnie te kamienie, które muszą być poprawiane, które pierwotnie są rubelitami, nazywamy turmalinami typu Paraiba. One są znacznie tańsze, na nie jest niższa cena. Natomiast w przypadku tego kamienia mamy do czynienia po prostu ze zwykłym niebieskim albo zielonawo-niebieskim turmalinem. No i tutaj ceny są raczej symboliczne, szczególnie przy takich małych rozmiarach kamienia. No i to właściwie tyle, co chciałem Wam dzisiaj pokazać. Znowu trochę pracy laboratoryjnej. Wyłączę może spektrometr, ten wentylator tutaj hałasuje dość poważnie. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego, to bardzo proszę, zadajcie na czacie. Jak widzicie, znowu bez oprzyrządowania nie ma możliwości oceny kamienia. Żadnej możliwości, dlatego że oczy nie są w stanie tego zobaczyć, a turmaliny Paraiba pod względem innych parametrów gemologicznych kompletnie nie różnią się od jakichkolwiek innych turmalinów. To są standardowe turmaliny, jedynie pochodzenie barwy, a pochodzenie barwy można stwierdzić wyłącznie na podstawie widm. I to tutaj szczególnie widać, dlatego że oczy widzą tak, jakby to był turmalin Paraiba. Barwa jest ok, barwa oczom wydaje się, że jest w porządku, natomiast badania rozwiewają wszelkie wątpliwości. No akurat w takim kierunku, że to nie jest ten kamień, ale generalnie Paraiby jest mało na rynku, dlatego ta Paraiba jest taka droga. Ja teraz przejdę do studio. Widzę, że coś piszecie na czacie. Ok, zobaczmy sobie. Okay. Musashi. Dzień dobry, Musashi, witaj. Dziękuję, że wspierasz kanał. Witaj, Albert, dziękuję, że wspierasz kanał. Tomasz, witaj, Tomasz. Sportowy proponuje, żebym nie dopatrzył tych jonów i zrobił Paraiba klientowi. Są święta. Aha, czyli na Mikołaja <laughs> zrobić mu Paraibę ze zwykłego turmalinu. No to niezły prezencik by był. Rzeczywiście niezły. Szczególnie dla kupującego. To rzeczywiście byłby taki prezencik, na którego na pewno by nie polubił.
Albert, nie jest to Paraiba, ale mam już jakieś predykcje, co to może być. No po prostu niebieski, czy tam zielonawo-niebieski turmalin. Chociaż nie nazywałbym go indygolitem, dlatego że z reguły te niebieskie turmaliny, zielonawo-niebieskie turmaliny nazywa się indygolitami, natomiast przy tej barwie raczej bym takiej barwy, takiej nomenklatury nie stosował. Po prostu niebieskawo-zielony turmalin i to jest wystarczające. One w tabelach, w cennikach, w tabelach cenników występują, po prostu mają swoją oddzielną tablicę do oceny, do wyceny i takie należy wyceniać. Ale nie jako Paraiby oczywiście, bo to byłoby dosyć niesprawiedliwe. Zresztą różnica pomiędzy ceną Paraiby a pomiędzy ceną takiego zwykłego turmalinu, no to jest, no tam jest przepaść, generalnie przepaść cenowa. Te turmaliny są bardzo tanie, wręcz ekstremalnie tanie, natomiast no, Paraiby są strasznie drogie, szczególnie jeżeli to są te Paraiby z Brazylii. Tam ceny są gigantyczne. Albert napisał, aha, więc naturalny turmalin nie podchodzący pod elitarny kolor. No to tak trochę dziwnie to nazwałeś. To jest naturalny turmalin, po prostu zielonawo-niebieski, który nie jest ani Paraibą, ani Paraiba type. Bo tutaj musicie pamiętać, że Paraiba występuje w Brazylii i w Nigerii. One są, to jest jedno złoże, to jest to samo złoże, które zostało przecięte w momencie, kiedy kontynent Gondwana się rozpadał i wtedy no, część tego złoża została w Afryce, część została w Ameryce Południowej. Natomiast po drugiej stronie kontynentu są właśnie te turmaliny Paraiba type, czyli takie, które są również barwione manganem i miedzią, tylko tej miedzi jest zdecydowanie mniej, a manganu jest zdecydowanie więcej. W związku z tym mangan dominuje i powstaje coś w rodzaju rubelitu naturalnie. A jeżeli się go wygrzeje, no to wtedy on się będzie rozjaśniał po pierwsze, a po drugie mangan będzie rozjaśniał się szybciej niż miedź, w związku z tym, znaczy ta barwa pochodząca od manganu będzie się rozjaśniać szybciej niż barwa pochodząca od miedzi, w związku z tym jeżeli się go wygrzeje, to jest szansa, że uzyska się kamień o barwie turmalinu Paraiba i wtedy mówi się o tym Paraiba type. Natomiast ten kamień, no to jest po prostu zwykły turmalin o takiej barwie, tak należy go nazywać.
Beata, dałabym się nabrać, wygląda na Paraibę. Tak właśnie wygląda, ale tak nabrać to się można również apatytem. Apatyt bardzo często ma barwę dokładnie taką jak Paraiba. O tym też trzeba pamiętać, że często można dać się łatwo zwieść. Okej, słuchajcie, no to tyle, co ja przygotowałem. Widzę, że wy też nie macie jakoś więcej pytań. W takim razie dzisiaj będę kończył, ponieważ jutro nie mam je w pracy, więc jutro transmisje nie będą takie jak zawsze. Będzie to wyglądać troszeczkę inaczej. Ta poranna transmisja zapewne nie będzie o 7:30, tylko może trochę później i pewnie nie będzie organizowana tak jak zwykle, tylko może jakąś aukcję zrobimy. Generalnie zgodnie z zasadami do połowy dnia powinien być dzień roboczy, więc myślę, że to tak zadziała. Dlatego wszystkich zapraszam, przy czym niekoniecznie będzie to działało dokładnie tak jak w zwykły dzień roboczy. Musashi życzy zdrowych, wesołych świąt. Oczywiście dla Ciebie również, dla całej społeczności również, chociaż myślę, że jutro jeszcze będzie okazja życzyć sobie wesołych świąt. W takim razie dziękuję Wam wszystkim za uwagę i do usłyszenia.